Cześć, witam Was serdecznie. Ze mną Maciej Kosiński z drużyny Dynamo Wołomin. Witaj, Maciej.
Witam serdecznie.
Jesteś świeżo po wygranym spotkaniu z pogromcami poprzeczek 4-3. Nie było to łatwe spotkanie. Jak to wyglądało z perspektywy boiska?
Szczerze powiedziawszy, poprzeczki naprawdę stanęli na wysokości zadania. Sprawili nam nieco problemów, szczególnie przy długich piłkach. Byliśmy nieco zaskoczeni. Cieszy fakt, że udało nam się wywieźć jednak te trzy punkty, na które od początku liczyliśmy. No zawiodła przede wszystkim nasza skuteczność, bo nie wpadały nawet strzały do pustej bramki, więc tutaj nad tym musimy przede wszystkim popracować.
Można powiedzieć, że wisi nad wami taka klątwa w wyniku 4-4. Tutaj też było blisko.
Tak, zgadza się. Poprzednie mecze przecież remis z Torpedo i z Piwem po meczu, tak samo remis z Torpedo jesienią. No niestety, te cztery bramki jakoś tak to wszystko krąży. No i bądź co bądź teraz niestety spadliśmy na czwarte miejsce w tabeli. Różnicą tylko bramek przegrywamy z Wickersonem w tym momencie, no ale będziemy robić wszystko, żeby dowieść nasz wymarzony awans.
Czyli to jest wasz cel, rozumiem, na ten sezon.
Tak, na ten sezon celem jest awans i no niestety następne spotkanie jest znaczące. Bezpośrednio z Wickersonem będziemy musieli wygrać, żeby marzyć o tym, co sobie założyliśmy.
Jesteście młodą drużyną, ale to, co was wyróżnia, to przede wszystkim frekwencja. Powiedz mi, jaki jest klucz do tego, że jest was aż tylu, niezależnie od godziny, czy to 8 rano w niedzielę, czy to 18.
Przede wszystkim zanim spotykaliśmy się na boisku, to jesteśmy grupą przyjaciół, czy to ze szkoły, czy to z osiedla. No i po prostu to jest dla nas wielka łatwość. Widzimy się ze sobą, cieszymy się ze spotkań razem, a piłka jako dodatkowy cel po prostu spaja nas ze sobą i dzięki temu jesteśmy w stanie się tak licznie zbierać.
I ta frekwencja, o której mówiłem, jest też kluczem do tego, że jesteście wysoko w naszej klasyfikacji Gold Team. Patrzycie na to?
Szczerze powiedziawszy, odkryliśmy tę klasyfikację dopiero jakoś w połowie jesiennej rundy, ale tak, teraz obserwujemy i widzimy, że ostatnio tak brylujemy między drugim a pierwszym miejscem. No, cieszy fakt, że taka klasyfikacja też jest organizowana, zawsze taka dodatkowa nagroda, także dodatkowa motywacja, żeby się licznie stawiać i tutaj walczyć o jak najwyższe wyniki. Więc tak, jesteśmy teraz właśnie, bacznie obserwujemy tą tabelę.
Czyli mogę liczyć na to, że na następnych spotkaniach będzie was coraz więcej.
Z pewnością.
Dobra, dziękuję i powodzenia.
Dziękuję bardzo.